Cześć, witajcie Pepkowicze, zapraszam Was na przegląd ze mną. No i z tego miejsca zostawcie subskrypcję, jeżeli teraz oglądacie, jeszcze jej nie macie, z dzwoneczkiem i link do Instagramu macie pod filmem. I patrzcie, jaka fajna piżama za czterdzieści złotych. Taka letnia, fajna. O, coś, słuchajcie, fajnego, patrzcie. Z takiej froty, jaka cena? trzydzieści pięć złotych. Taka rozmiarówka. I to jest taka, słuchajcie, ala frotka i do tego są spodenki, bardzo fajne. Podoba mi się to i chyba sobie kupię, słuchajcie, bo jest takie frotowe, fajne. Nawet tak do chodzenia. No i słuchajcie, zostawcie znak po sobie, jakiś komentarz dla logarytmu YouTube'a, ale też, słuchajcie, napiszcie, co ostatnio udało Wam się fajnego wyhaczyć. I taka rozmiarówka za dwadzieścia pięć złotych truskawki. Taka koszula nocna. I mamy za dwadzieścia pięć taką już typowo wakacyjną też. I kolejna piżamka za dwadzieścia pięć złotych z takimi spodenkami. Ale powiem Wam, ta frota jest bardzo fajna. Fajny taki komplecik, taki set, słuchajcie. Nawet tak właśnie po domu do chodzenia. No i słuchajcie, kolejne koszulki za dwadzieścia pięć nocne. Ta nie ma rękawka, jest tak odcięta. O. Jest taka, słuchajcie, za trzydzieści żółta. I mamy fioletową. Powiem Wam, tego towaru jest bardzo dużo i on jest nawciskany. Za trzydzieści. Taką. No i słuchajcie, taka ładna yy, z muszlami, patrzcie. Typowo wakacyjna za dwadzieścia pięć. O. I kolejna, słuchajcie, patrzcie, jakie wakacyjne, fajne rzeczy. Za trzydzieści. I tam taką kratę. Yy, słuchajcie, yy, za dwadzieścia pięć i tak wygląda. No i słuchajcie, yy, piżamki. Ta jest cudna.
trzydzieści złotych. I ma takie spodenki. Fajnie, że te printy są takie wakacyjne, powiem wam, takie nadmorskie. Kolejna z takiego miłego materiału. Za trzydzieści pięć. O. I kolejna, słuchajcie, za dwadzieścia. Taka. Tylko dwadzieścia złotych, patrzcie, ze spodenkami. I, i ta, słuchajcie, granatowa za trzydzieści. Ta za dwadzieścia pięć, to już pokazywałam, ale jeszcze tutaj chcę wam pokazać, ale nie mogę znaleźć ceny. Bezcenna, słuchajcie. No ta jest, słuchajcie, bezcenna. Um, o, a cóż to jest, słuchajcie. Spodenki, taka bluzeczka. Cena ukryta, patrzcie. No słuchajcie, te ceny są tak poukrywane i tak to jest wysoko powieszone, że jeżeli ktoś e, ma mniej wzrostu, jestem osobą dość wysoką, no to sobie nie poradzi, no. trzydzieści. L K. W takie truskawki. I tak to wygląda, słuchajcie. No i pokażę wam e, trochę biustonoszy, e, bo są nowości za dwadzieścia złotych. Taki e, cały z koronką. Taki, słuchajcie, cielisty i taki jest czarny. E, godny uwagi. No i słuchajcie, tutaj mamy takie pomarańczowe. I zobaczymy. O, fajne, bo patrzcie, one się rozpinają. I tutaj mają poduszki, które można wyjąć. Też fajnie. Do regulacji mają trzy takie. No i teraz cena. E, słuchajcie. E, cena to jest trzydzieści złotych. Ten jest na przykład M-ką i są rozmiary S, L, X L. E, no taka rozmiarówka do mierzenia, żeby sprawdzić, jaki pasuje. Ale coś fajnego, powiem wam. Te też mi się podobają. I są takie kolorystyce. I zobaczymy ten. Jaki ma cenę ten fioletowy. trzydzieści złotych.
I tak są, słuchajcie, zrobione ten. I zaraz Wam pokażę ten drugi. O. I jeszcze, słuchajcie, jest taki morelowy. Zobaczymy cenę. Duży wybór, fajnie, że jest duży wybór teraz sportowych rzeczy. piętnaście. I z tyłu wygląda tak. E, więc powiem Wam, no fajna sprawa. Można sobie coś już wybrać. Jest tego więcej. E, teraz mamy, słuchajcie, taki sportowy biustonosz. E, cena trzydzieści złotych. I tak on się prezentuje. Z taką siateczką, ma też poduszki, pewnie też do wyciągnięcia. Mamy też takie, słuchajcie, biustonosze z poduszkami i też do wyciągnięcia i cena dwadzieścia złotych i taka rozmiarówka L przez X L, S przez M. No i słuchajcie, te czarne mogę Wam polecić. Tutaj akurat pokazuję biały, osiem złotych. Bo słuchajcie, bardzo fajne są, powiem Wam, i wygodne. O. No i słuchajcie, trochę bielizny. Takie mamy majteczki za dwadzieścia złotych. I takie, słuchajcie, za piętnaście. Dwupak. Są jeszcze pomarańczowe i fajne cieliste. Fajna cena, powiem Wam. I kochani, z tego miejsca życzę Wam cudnego dnia i do następnego. I nie zapominajcie o zostawieniu jakiegoś czegoś po sobie oraz o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem koniecznie, żeby być powiadamianym o nowościach. I zapraszam Was na hole, na mój kanał. I jeszcze raz życzę Wam cudnego, spokojnego dnia.